Witam Was ponownie, moi kochani, z tej strony Chrome Midas. Teraz zajmiemy się drugą częścią unboxingu, tak naprawdę omówienia pięknych flakonów z perfumami arabskimi, tak naprawdę z olejkami. I muszę Wam powiedzieć, że między jednym odcinkiem a drugim zrobiłem sobie chwilę przerwy, wyszedłem sobie z tego pokoju i gdy przyszedłem tutaj, to naprawdę niesamowicie, niesamowicie tutaj pachniało. Wow, jestem naprawdę oczarowany tym zapachem, tą mnogością zapachów przede wszystkim. I powiem Wam, że tak naprawdę te zapachy są bardzo przyjemne. Żaden póki co mnie jakoś nie zniechęcił, a nie odwiódł od tego, abym miał sobie nabyć kolejny flakon. Także bardzo przyjemne zapachy, bardzo przyjemne wonie. Szczerze Wam polecam, ale jeszcze zanim nastąpi jakieś podsumowanie, no to przejdźmy do części dalszej, części drugiej. Myślę, że ten odcinek może być odrobinę dłuższy. Musicie mi to wybaczyć. Mamy jeszcze kilka zapachów do omówienia, flakonów i myślę, że nie będę tutaj przedłużał. Domyślam się, że raczej preferujecie odcinki krótsze, no ale pamiętam o tym, ale nie zawsze się po prostu tak uda. Także moi drodzy, nie przedłużając, przechodzimy do kolejnych flakonów perfum arabskich w olejku. Mam nadzieję, że ta tematyka Wam się podoba, że Was zainteresuje. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie kciuka w górę, subskrypcję i jakiś komentarz, czy znacie, czy chcecie poznać. Możemy jak najbardziej podyskutować w komentarzach. A pierwszym flakonem, jaki Wam zaprezentuję, myślę, że może być to ta złota szkatułka, która tutaj kusi bardzo. Już z daleka tak naprawdę ma ona takie zdobienia tutaj. Wygląda nawet jak jakaś ekskluzywna pufa, czy coś takiego. Myślę, że dźwięk również ma bardzo fajny. Tutaj takie obicie materiałowe, złote. Fajnie to wygląda. Z tej strony logo. Chyba to z SA, to chyba Swiss Arabian, tak? Ale nie jestem pewien do końca. Chyba tak, tutaj Swiss Arabian Kaszka, tak się nazywa ten zapach. Kaszka, bardzo tutaj przyjemne, gładkie tutaj to wykończenie. I teraz, moi drodzy, jak to otworzyć? Zastanawiałem się przez chwilę, jak to otworzyć, czy tutaj się gdzieś podważa, ale nie. Otwiera się to w ten sposób, nic się tutaj nie odczepia, po prostu się to wysuwa. Także trzymamy tutaj lewą dłonią i prawą wysuwamy delikatnie.
ale z dosyć dużą siłą. No i tak to wygląda. O, tak się tutaj prezentuje w środku, wyściełane, jak widzicie tutaj przede wszystkim jakość. Jakość jest na pierwszym miejscu. No i tak prezentuje się flakon po wyciągnięciu. Wow. Jak jakaś złota wieża. Także kaszka. Kaszka, z tego co wiem, to ona występuje w kilku wersjach. Na przykład występuje, moi drodzy, jeszcze w wersji wody perfumowanej. To jest akurat olejek również. Zastanawiałem się dosyć długi czas, czy ona jest w ogóle tutaj na stałe. Chociaż jest dosyć ciasno tutaj włożona. Tak się prezentuje po wyjęciu z tego ekskluzywnego etui. Także kaszka. I kaszka, moi drodzy, albo woda perfumowana, albo olejek. Tutaj jest olejek. Z tego co wiem, ten zapach jest dosyć mocny, więc tutaj akurat nie spodziewam się, że on mi się spodoba, ale połaszczyłem się, ponieważ właśnie pięknie wygląda i myślę, że będzie tutaj doskonale zdobił moją komodę. No ale powąchajmy. No, szczerze mówiąc, nie pachnie źle. Myślałem, że będzie ten zapach gorszy. Natomiast no tutaj już myślę, że wkraczamy w takie bardziej poważne arabskie klimaty. Jakiś taki zapach bardziej na szczególne okazje. Dosyć ciężki faktycznie. Natomiast wiecie, no, każdy ma różny gust tak naprawdę. Tutaj ponownie meszek 20 ml nawet. 20 ml, wow. Czyli to jest więcej. Dosyć ciężkie. Nie będę ukrywał. Wsadzimy sobie to i przykryjemy górą. Także już wiemy, co się czaiło tutaj w tym pięknym, ekskluzywnym, złotym opakowaniu. Ten sobie odłożymy. Co jeszcze? Drugim zapachem, jaki chciałbym Wam pokazać, przyszedł on w pudełku Maison, Swiss Arabian Maison. Też olejek. Bardzo fajny wzór w ogóle. Nie wiem, na ile jest to widoczne, ale ciekawie to wygląda. Tutaj taki srebrny. Ten chyba będzie ten srebrny faktycznie. Mi się tak wydaje, z tego co pamiętam. On chyba też będzie dosyć świeży. Nie wiem, czy tutaj się wysuwa. Tak, wow. Pięknie również wygląda. Takie opakowanie jak zegarki tak naprawdę. Niektóre. Tutaj również flakon w ten materiał tak włożony. Takie nóżki mamy.
No i sam flakonik, sam olejek tak naprawdę Maison, 15 ml. Ten srebrny, także coś innego, bo przeważnie złoty, ale srebrny też prezentuje się fajnie w tym świetle. No to na pewno wygląda nieźle. I tutaj taki turkusowy kryształ na końcu. Jak to pachnie? Dosyć krótka ta szpatułka. Powiedziałbym, że to jest taki zapach pomiędzy. Z jednej strony jest nieco świeży, ale też nie aż tak świeży, jak myślałem, że będzie. Także taki zapach myślę, że na co dzień, tak jak nie wiemy za bardzo co na siebie wrzucić, to ten by się wpasowywał w ten klimat. Tak jak taki pucharek sobie po prostu stoi ładnie na tych nóżkach. Tu od spodu, no nie ma tutaj co też przedłużać. Tutaj tylko takie wzorki. Tak to wygląda. No i tutaj ten kamyk na górze, czy tam zdobienie, nie wiem jak powinienem w sumie mówić o tym. Także w pudełeczku fajnie. Bardziej mi się, myślę, podoba to pudełko, naprawdę robi wrażenie. Fajne. Maison, fajnie. Co dalej? Dalej mamy jeszcze pudełeczko takie fioletowawe. Jest to też Swiss Arabian, też Swiss Arabian. Już trochę tych olejków zamówiłem, więc nie wiem. Tutaj 20 ml. Tak prezentuje się z dołu, aczkolwiek no jak on tutaj, jaka to jest nazwa, to ciężko mi powiedzieć, bo tutaj jest napisane po arabsku, być może od spodu będzie to napisane. Fiolecik ze złoceniami. Tutaj mamy nazwę tego zapachu. Przeoczyłem to, szczerze mówiąc. Myślę, że nie będę się pokusił o to, aby wymówić, jak to powinno brzmieć. Każdy z Was sobie może samemu przeczytać. No i takie pudełeczko też inne, takie bardziej trójkątne. Ciekawie swoją drogą to wygląda. Tutaj taki też wzorek. No i tutaj zapinane na taki jakby klips. Ale zobaczcie, zobaczcie, jak to się prezentuje teraz. Uwaga. Wow. Wow. Jak to wygląda. Super. Tak się mniej więcej to otwiera. No i wyciągnijmy sobie sam flakon. On tutaj siedzi w tym futerale dosyć mocno. Trzeba trochę siły użyć. Ale dzisiaj Dzień Dziecka, prawda?
Tutaj, jak widzicie, jest nawet wyprofilowane, aby on sobie siedział dosyć mocno. A sam zapach. Flakonik wygląda tak, taki dosyć również w złotym klimacie. Tutaj na górze kamyk czy koralik, nie wiem jak to ten, ale on jest bardziej w klimacie koloru takiego, bym powiedział, bardziej chabrowego. Taki ciemniejszy niebieski to jest na pewno. No i tutaj od spodu o dziwo nie metal, tylko taki dziwny materiał. Ani nie plusz, ani nie metal, taki nie wiem nawet jak to określić. Tak jak niektóre okładki takie na prace dyplomowe na przykład, coś takiego, taka ala sztuczna skóra, coś takiego. No i tutaj również dużo błysku, dużo złoceń. Takie piękne mamy tutaj efekty specjalne. No i też odkręcimy na chwilkę chociaż. Dosyć długa ta szpatułka. Ten również dosyć ciężki. Z takich bardziej, myślę, dostojnych zapachów. Ale myślę, że też znajdziemy na niego odpowiednią osobę. Może moja mama będzie akurat chciała. Nie wiem, na razie to są tylko takie pierwsze wrażenia, pierwsze testy, więc nie chcę tutaj mówić, czy on mi się podoba, czy mi się nie podoba. Na pewno jest odrobinę bardziej poważny, bardziej ciężki, aczkolwiek również prezentuje się fajnie. I też tak sobie myślę, że jeżeli byście się zdecydowali na zakup jakiś w ciemno tych olejków, no to też gdyby ktoś na przykład z waszych bliskich, mama czy babcia, czy ktokolwiek, nie wiem, dostał coś takiego, otworzył sobie w ten sposób, no to wow, no to jak to pięknie wygląda. Musicie mi przyznać rację. Bardzo ekskluzywnie, bardzo inaczej. No i też myślę, że trwałość jest na bardzo wysokim poziomie. No i kolejne pudełeczko, tym razem takie. Zapach nazywa się Al Haramain Nora. O tym zapachu też już słyszałem wiele dobrego. Można powiedzieć, że gdzieś natknąłem się na komentarze, że jest to królowa olejków. Jeden z takich zapachów, który no, podoba się każdemu. Zobaczymy, czy tak będzie w istocie. Pudełko takie dosyć zielone. Wygląda jak też od zegarka. Często zegarki przychodzą w takim, tutaj jest tester. Także tak to się prezentuje w środku. Wow. Również tutaj Nora i złota taka buteleczka. Zobaczymy, dosyć ciężka, wow, ta jest dosyć ciężka, szczerze mówiąc. Pachnie już tutaj, przed otwarciem nawet. Buteleczka ta może nie robi aż takiego wrażenia, bo jest po prostu no, zwyczajna taka złota, tak, ale też dosyć ciekawie się prezentuje, bo ona wygląda jak jakiś nabój na przykład albo coś. Tutaj na górze też ozdoba w postaci właśnie takiego koraliku. Dosyć długa szpatułka. Nora dosyć kwiatowa. Też nie powiedziałbym, że pachnie tak typowo arabsko, aczkolwiek ma dosyć dużą moc. Myślę, że też znajdzie swoich zwolenników ten zapach. Może się on spodobać. Aczkolwiek myślę, że dzisiaj otwieraliśmy zapachy nieco lepsze. No ale ten za to z kolei jest tańszy, 12 ml. Nora tak się prezentuje. Myślę, że również ekskluzywnie, również fajnie. Ciekawie to wygląda, sami przyznacie. No i lecimy dalej. Myślę, że tutaj jeśli chodzi o zapachy w pudełkach, to już tutaj żadnego nie mam. Dobrze, moi drodzy, zostały nam jeszcze trzy flakony. I zaczniemy może sobie od takiej pięknej gitary. Aurze ten zapach bardzo się podobał, to znaczy on został kupiony w ciemno, ale chodziło o design flakonu. Taka gitara. Zapach nazywa się Jamila. Jamila, nie wiem jak powinienem to czytać. Tutaj jest od spodu. Tak to się prezentuje. Ciężko tutaj cokolwiek wyczytać. Ponownie Swiss Arabian. Natomiast ten flakon jest o tyle ciekawy, że tutaj te złocenia nie są takie typowo bardzo błyszczące, takie odbijające światło, tylko one są takie trochę, takie odrobinę, jakby to powiedzieć, no nie wiem nawet jak mam określić fakturę tego, sami widzicie, nie jest to takie super błyszczące, tylko to jest takie właśnie z takim lekką fakturą jakby. Natomiast również bardzo ciekawy flakon, również tutaj piękne ułożenie kryształków, tutaj z profilu, z czerwonymi. No i tutaj od spodu to widzieliście, no i góra taki kryształ, taki też błyszczący. Jak to pachnie?
Dosyć długa szpatułka. Myślę, że ten pachnie nieźle. Ten pachnie również świeżo w miarę. Dosyć kwiatowo, aczkolwiek no wiecie, wącham już ich tyle tutaj, że mogę się trochę mylić. Tak czy inaczej ten zapach może się spodobać. Ja myślę, że ten chyba bym powiedział, że na drugim albo na trzecim miejscu póki co. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba on. Także myślę, że Aura będzie zadowolona z zakupów w ciemno. Aż mi palce tutaj pachną tym olejkiem. I co nam jeszcze zostało? Co nam jeszcze zostało? Został nam taki zapach. Ten zapach, z tego co pamiętam, pani Erato również bardzo polecała. I zapach nazywa się Remember Me, czyli Pamiętaj mnie. Tutaj z profilu taka bardziej gładziutka. Tutaj takie jakby kwiaty wtopione w zielone tło. Myślę, że tutaj ten flakon jest również całkiem przyjemny, całkiem ciekawie wygląda. Dlatego, że prezentuje się nieco inaczej, moi drodzy, nieco inaczej. Tutaj ta forma jest trochę inna. No i też inne jest to, że jest on faktycznie zielony, tak? Jest on zielony, co bywa rzadkością tutaj na górze też. Jak on pachnie? Tutaj też dosyć długa szpatułka. Ten pachnie bardzo świeżo. Ja bym powiedział, że to jest taki zapach odrobinę trawiasty. Odrobinę trawiasty, może lekko ziołowy jakby. Myślę, że też mógłby znaleźć się jak najbardziej w czołówce dzisiejszych zapachów. Faktycznie bardzo ciekawy, inny. Jest to też Al Haramain, ale jaka to jest pojemność, to wam nie powiem, nie jest tutaj napisane od spodu. Tak się prezentuje spód. Al Haramain Remember Me. Zielony, piękny. No i dochodzimy do ostatniego zapachu na dzień dzisiejszy, moi drodzy. No i ostatnim zapachem będzie ponownie jabłuszko, ponownie kwiatuszek. Nie wiem, czy to jest jabłko, czy kwiatek, tak to wygląda. Ponownie jest to zapach aury. Aura bardzo lubi te zapachy. Tak naprawdę bardzo jej się podobają. Także tym razem inna wersja i tym razem wersja nazywa się Amali. Amali, o, też Swiss Arabian, czyli mamy albo Swiss Arabian, albo Al Haramain. Ponownie tutaj zdobienia takie drobne, ponownie bok również bardzo kunsztownie wykonany. No myślę, że tutaj nie ma co pokazywać, już to widzieliście. Jest tych wersji kilka. Także całkiem dużo wyszło tak naprawdę wariacji na temat tych konkretnych. No ale myślę, że są to takie bardziej typowo chyba dla pań zapachy. Zobaczymy.
Ciężko się w ogóle to odkręca i zakręca. Ten jest chyba mocniejszy, ten jest chyba najmocniejszy z tych dzisiejszych akurat jabłuszek, czy... No ale też powiedzmy, że nie pachnie to źle. Nie pachnie to źle, pachnie ciekawie, bardzo charakterystycznie. Ciężko mi w ogóle opisać to, bo da się odczuć, że bardziej jest to zapach kobiecy niż męski. Nie pokuszę się na tą chwilę, aby opisać wam, jaki to jest zapach. Musiałbym się bardziej zastanowić, już też nie mamy czasu na to. Natomiast no, ten jest bardziej intensywny na pewno niż poprzednie wersje z kwiatuszkiem czy z jabłuszkiem. Nie wiem, jak to powinienem określać. No i jeśli chodzi o perfumy w olejku, to tak naprawdę mamy za sobą już wszystko. Nie wiem, czy taka forma Wam się spodoba. Aura ma jeszcze kilka, więc nie wiem, jeśli będziecie chcieli, to może nawet nagramy trzecią część. Zobaczymy, jak ten film zostanie przyjęty. A póki co jeszcze może pokuszę się o wypróbowanie tej próbeczki, którą dostałem tutaj gratis. Poprosiłem tak naprawdę o próbeczkę, byłem zainteresowany tym zapachem. Ja wiem, że wielu z Was tak naprawdę z klientów sklepu interesuje się tym zapachem. Orientica Muntasira. Jest to taki bardzo ciekawy flakon. On również występuje w wersji jeszcze innej, takiej chyba ciemniejszej. Ten jest zdecydowanie taki bardziej brązowy. No i byłem też ciekawy jeszcze innego zapachu, natomiast chyba tamtego nie mieli możliwości odlać. No ale dobre i to, bardzo dziękuję. Perfumy arabskie. Także przetestujemy sobie tutaj na nadgarstek, jak to pachnie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czego mam się spodziewać. Skład z jednej strony dosyć fajny, ale myślę, że on może być taki dosyć przyprawowy, dosyć taki... Myślę, że nie będzie to taki typowy świeżak, ale też mam nadzieję, że nie będzie to nic takiego bardzo, bardzo intensywnego. Spodobał mi się naprawdę flakon, kto wie, no ale też wiecie, nie mam za bardzo funduszy teraz takich luźnych, aby w ciemno coś tam brać. Także no, psikamy, zobaczymy. Myślę, że raz wystarczy, nie będziemy tutaj przesadzać, no bo trwałość jest tych perfum oszałamiająca. Wow, całkiem przyjemny ten zapach jest. No, myślę, że tego nawet można by w ciemno jednak pokusić się o zakup. Spodziewałem się czegoś innego, <laughs> spodziewałem się naprawdę, że będzie dużo cięższy. Bardzo przyjemny, wow, no jestem naprawdę tutaj miło zaskoczony.
Ciężko mi naprawdę Wam tutaj też opisać, czym to pachnie. Pachnie bardzo świeżo, pachnie trochę jak jakieś bardzo ekskluzywne mydło, ale nie jest to taki typowo mydły, mydlany zapach. Może mydło, ale bardziej właśnie w klimacie takim świeżym. Nawet nie potrafię konkretnych nut zapachowych tutaj zlokalizować, wyczuć. Ale myślę, że bardzo fajny zapach, nie męczący. Ten naprawdę by mógł Wam polecić do zakupów w ciemno. I też się zastanawiam, czy on nie jest nawet najlepszy z tych wszystkich, które wąchaliśmy przez ostatnie odcinki, bo on jest taki nieprzesadzony. No da się odczuć, że jest to męski zapach, to na pewno. Natomiast czy warto go kupić? Jak najbardziej. Świetny. Tutaj myślę, że też olejków nie ma aż tak dużo, bo mój nadgarstek się aż tak mocno nie błyszczy, ale no naprawdę miło zaskoczenie. Miłe zaskoczenie. Także Orientica Muntasira. Wiem, że Orientica ma takie różne linie tak naprawdę, jeśli chodzi o zapachy, bo są z Orientica te takie w kartonikach, one są takie chyba najbardziej budżetowe, za 30 zł. Ten kosztował chyba między 80 a 90, coś w ten deseń. Także już trochę drożej jeszcze do przełknięcia, natomiast również bardzo mi się spodobał flakon. Kto wie, czy w przyszłości może na jakieś święta, może na coś pokuszę się o zakup takiego zapachu. Także na tą chwilę myślę, że więcej nie mogę Wam powiedzieć. Bardzo przyjemny. Bardzo też w moim stylu. No naprawdę szok. Moi drodzy, to by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za Wasz czas. Cieszę się, że byliście ze mną, że znaleźliście tą chwilę, aby obejrzeć ten odcinek razem ze mną. Moje jakieś wypociny, próba opisania Wam, jak to wygląda. Myślę, że flakoniki mogą się podobać niektórym z Was, niektórym może mniej. No jest to coś innego, perfumy w olejku. Wiadomo, że takie perfumy na cieplejsze dni mogą trochę przydusić, przymęczyć, ale właśnie na zimę, w takie chłodniejsze temperatury myślę, że świetnie sobie poradzą i będą pachnieć i pachnieć bez końca. Także dajcie koniecznie znać, czy znacie flakony zaprezentowane dzisiaj, czy znacie flakony zaprezentowane w odcinku pierwszym. I jeśli tak, to co o nich myślicie? Który z nich podobałby się Wam najbardziej, który najchętniej byście widzieli u siebie, albo być może już je mieliście i zastanawiacie się dzięki mojemu filmowi, czy zakupić go ponownie po raz drugi.
Ja myślę, że trochę przepadłem tym filmem, tym nagraniem, bo no zrobiły na mnie ogromne wrażenie. Myślę, że będę tutaj wracał do perfum arabskich, perfum z olejkiem. No i przed nami owocne, długie testy. Będę się oczywiście dzielił tym z wami. Kto wie, czy nie pojawi się jakaś recenzja. Myślę, że na tą chwilę zaspokoiłem waszą ciekawość i możemy sobie ten odcinek zakończyć. Bardzo proszę Was o łapkę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, zostawcie suba. Bardzo mi to pomaga w rozwoju kanału, który ma możliwość dzięki takiej reakcji z Waszej strony dotrzeć do większej ilości osób. Bardzo mi na tym zależy. Jeśli spędziliście choć odrobinę miło czas, to zróbcie to dla mnie, bardzo Was proszę, bo zależy mi na tym, aby kanał się rozwijał, aby mógł prezentować dla Was coraz ciekawsze rzeczy, coraz ciekawsze propozycje. Nie tylko ASMR, ale także perfumy, także zapachy. Dziękuję Wam z całego serca i widzimy się i słyszymy już niedługo. Pa, pa.